Dobry, z tej strony Laik Ajkwan, a właściwie to Mar, ale większość z Was trafiła tu pewnie przez mój fanpage, także przedstawiam się jako raper. Jak pewnie zauważyliście, ostatnio bardzo ciężko było się ze mną skontaktować. Wyłączyłem się kompletnie z życia tak wirtualnego, jak i tego za mną. Powodów było kilka. Zaczęło się od czwartego chyba mojego pobytu w szpitalu, tutaj niedaleko w Blackpool. W szpitalu znalazłem się jak zwykle przez chlanie. Był to mój czwarty detoks. Natomiast tym razem był trochę inny, kiedy ja już wiedziałem, że zmierza ku końcowi, że już mi lepiej i mogę w sumie zacząć zbierać się do domu. Odwiedził mnie już mój późniejszy terapeuta, zrobił ze mną wywiad i powiedział: słuchaj, daję ci pół godziny, mamy jedno miejsce, więc jeżeli chcesz, bo to ty musisz <laughs> tę decyzję podjąć, to ja czekam i za pół godziny odjeżdżam. To czy znajdziesz się w tym aucie ze mną, czy nie, zależy od ciebie. Ja na początku oczywiście powiedziałem, że nie, mam wyjebane na odwyk. <laughs> Terapia odwykowa w żaden sposób nie przemawiała do mnie w formie, w której ja ją wtedy jeszcze znałem i rozpoznawałem. No ale postanowiłem jakby wykorzystać te pół godziny na faktycznie przemyślenie swoich kurwa żenujących prób kontrolowania picia. No i rozsądek wziął górę, zgodziłem się. No i powiedziałem, dobrze, kurwa, zabierz mnie, jakby to był w ogóle, jak ja bym robił łaskę. Potem dowiedziałem się, jakie są tego koszta, jakie spotkało mnie szczęście, ale o tym w późniejszych filmach. Zajmiemy się również stroną taką administracyjno-organizacyjną terapii odwykowej w Anglii. Powtarzam, nie wiem, jak wygląda to w Polsce. Mówię, że powtarzam, bo kiedyś już wypowiedziałem się na temat terapii. Podtrzymuję swoje zdanie. To, co powiedziałem wtedy w wywiadzie z Jurkowskim, jest jak najbardziej aktualne. A ten kanał ma za zadanie przybliżyć Wam trochę terapię odwykową. Będziemy mówić o tym, jak ja się tam znalazłem, dlaczego <laughs> to był już czwarty detoks z kolei, jak ta terapia przebiega, co tam w ogóle, o co tam kurwa chodzi, jak ja się czułem przed, podczas i jak ja się czuję teraz. No i założyłem NieMaMowy, dlatego że jest to próba spełnienia obietnicy danej moim terapeutom. Oni powiedzieli: Marcin, jak pamiętaj, a jak wrócisz do domu, to podziel się swoimi doświadczeniami z jak największą ilością osób, dlatego że nigdy nie wiesz, zawsze, zawsze może być ktoś taki jak ty, który potrzebuje takiego głosu. No więc <clears throat> na wstępie zaznaczam, to nie jest, ja nie jestem terapeutą, więc w żadnym wypadku nie biorę jakiejkolwiek odpowiedzialności i przestrzegam, żeby nie sugerować się tym, co ja tutaj mówię. To są tylko moje doświadczenia. To, o czym będę tu mówił, działa tylko i wyłącznie w moim przypadku. I robię to z dwóch powodów. Jeżeli faktycznie ktoś jest podobny do mnie, albo jest taki jak ja, nigdy nie wiadomo, zawsze może znaleźć się ktoś, kto w jakiś sposób identyfikuje się ze mną jako osobą. Więc jeżeli ktoś taki jest, to może moje spojrzenie na terapię odwykową pomoże mu albo jej zrozumieć, że jeżeli w ich życiu zaczyna się dziać coś, delikatnie mówiąc, alarmującego, to terapia nie jest faktycznie takim złem wcielonym, tylko trzeba na nią spojrzeć pod odpowiednim kątem. I to jest drugi powód, dla którego postanowiłem założyć ten kanał. Dlatego, że ja byłem bardzo trudnym przypadkiem. Ja wkurwiałem tych terapeutów, Chryste, Panie. Moim problemem zawsze było to, że odrzucała mnie terapia odwykowa. Moje doświadczenia z ludźmi, którzy przez nią przeszli, były takie, że ja znałem te osoby przed i widziałem, jakie stały się po. Do mnie kompletnie to nie przemawiało, dlatego że w moim odczuciu one zmieniły się i jakby w moich oczach były cieniem, czy cieniami samych siebie z przeszłości. Dalej tak myślę, <sighs> uważam, że dalej tak jest, dlatego że no nie chcę użyć tego słowa, ale użyję, bo mam mało czasu, a to tylko wstęp. Mainstreamowe podejście do terapii odwykowej. To, co serwują nam media, to, co można przeczytać w wywiadach, dla mnie jest pewnego rodzaju przekłamaniem i o tym będę tutaj mówić. Starałem się to rozwiązać podczas pięciomiesięcznego pobytu w klinice, w której byłem ja. No i było to bardzo trudne. To była ciężka harówa. Kurwa, tam sesje terapeutyczne trwały 7 godzin dziennie. Ja podczas tych sesji próbowałem dotrzeć do źródła, znaleźć odpowiedzi, których ja szukałem. Natomiast moje pytania były dość kontrowersyjne i moi terapeuci mieli z tym problem, dlatego że to była terapia grupowa. Pytania, które, albo odpowiedzi, których ja oczekiwałem, nie mogły po prostu być mi podane na tacy przy tych wszystkich ludziach naokoło, dlatego że komuś mogłyby zaszkodzić. Oni wiedzieli, o co mi chodzi, wiedzieli, do czego ja tam kurwa zmierzam, ale musiałem dojść do tego sam. Rozmawiałem potem z nimi w, że tak powiem, kuluarach i przyznawali mi rację, powiedzieli: słuchaj, jeżeli dla ciebie jest to sensowne wyjście, jeżeli czujesz, że to działa, to tak, patrz na to w ten sposób i korzystaj z tego, dlatego że każdy jest inny. Musisz znaleźć no, swoją, jak patetycznie by to nie brzmiało, drogę. Ja swoją znalazłem. Efekty są takie, że ja nie traktuję jakby trzeźwości, kurwa, nie lubię tego słowa, ale no nie ma za bardzo innych zamienników w polskim. Nie traktuję życia na trzeźwo jako celu. To był dla mnie główny problem. Jak mi powiedziano, że to jest one day at a time, że zawsze musisz na coś kurwa uważać, zawsze musisz być gotowy do obrony, bo na każdym rogu czai się choroba, jakiś wielki kurwa wyimaginowany demon, który chce twojego życia. To ja sobie pomyślałem, kurwa mać, ja nie mam zamiaru spędzić reszty swojego życia w strachu, nie ma takiej opcji, nie, to jeżeli tak to ma działać, to ja się kurwa wypisuję. No ale tak jak powiedziałem, postanowiłem jakby dać z siebie wszystko, jakby naprawdę dać szansę terapii. I zrobiłem to po swojemu, natomiast pod opieką sześciorga terapeutów oraz niezliczonej ilości ludzi, którzy pomagali im no, na co dzień w ogarnianiu tej całej naszej wesołej kurwa gromady. W moim wypadku problemem był alkohol. Już teraz mogę powiedzieć, kurwa, był. Nie jest, ale był. Reszta grupy miała no różne rzeczy za uszami, że tak powiem brzydko. Czyli niektórzy cierpieli przez uzależnienie od heroiny, niektórzy walili koks non-stop, niektórzy amfetamina, niektórzy leki, takie, które dostajesz na receptę. O tym w ogóle też sobie porozmawiamy, bo kurwa, to jest strasznie śliski temat, bardzo delikatna kwestia i trzeba z tym uważać. No, multum ludzi. Naprawdę spotkałem całe spektrum, jeżeli chodzi <laughs> o społeczeństwo brytyjskie. Wspaniali ludzie, świetne przyjaźnie, historie po prostu nie z tego świata. Oczywiście nie będę nikogo wymieniał tutaj ani z imienia, ani z nazwiska. Postaram się również tylko tymi historiami posiłkować, dlatego że wciąż czuję, że były mi opowiedziane w atmosferze zaufania i wzajemnej akceptacji. Także to bezwarunkowe zaufanie, którym nawzajem się obdarzyliśmy, zasługuje na to, żeby je uszanować. Natomiast z kilkoma osobami jestem na takiej stopie, że one wiedzą, że ja o tym będę mówił i nie mają z tym żadnego problemu. Więc głównym celem tego kanału jest udowodnienie każdemu, kto jest taki jak ja, albo do mnie podobny, że terapia odwykowa to wcale nie jest jakiś kurwa wyrok. To nie jest coś, po skończeniu czego twoje życie będzie czegokolwiek pozbawione. To nie jest tak i da się to zrobić, da się to na luzaku osiągnąć, bo naprawdę nie spodziewałem się ogromu pracy, jaka mnie czekała, ale jeżeli włoży się w to odpowiednio dużo wysiłku, to da się to osiągnąć i efekty przechodzą ludzkie pojęcie, a przynajmniej moje. Cieszę się życiem, jestem nim mega zajarany. Nigdy właściwie nie byłem. Byłem bardzo apatycznie nastawiony do wszelkiego rodzaju aktywności. Po prostu byłem odludkiem, nie? Kurwa. Próbowałem sobie tłumaczyć to wszystko, że jestem introwertykiem, że ludzie są głupi, że coś tam. Oczywiście okazało się, że nie jest to do końca prawdą. Trzeba było na to życie inaczej spojrzeć i dla mnie teraz jest naprawdę cudowne.
Alkohol czy narkotyki, to dla mnie nie ma już teraz różnicy. Alkohol to również narkotyk. Jest to bardzo silny depresant, szczególnie w dawkach oraz częstotliwościach, z jakimi i w jakich ja go kurwa przyjmowałem, to było przegięcie. I o depresji oraz lękach i wszystkim, co jest z tym związane, będziemy również mówić tutaj i również pod kątem moich osobistych doświadczeń. Czyli po raz kolejny chciałbym, żeby każdy uszanował moją opinię na ten temat, czyli po prostu nie sugerujcie się tym, co ja będę tutaj mówił, w swoich własnych staraniach wyjścia z tego ciemnego, zimnego, cichego, kurwa, nieprzyjaznego i na pewno w pewnym momencie już zabójczego dla was miejsca. Jeżeli w nim jesteście, mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że żaden albo żadna z was nie znalazła się w nim, albo w nim nie jest. Natomiast, no kurwa, statystyki są takie, jakie są. Spodziewam się, że jednak kilka osób może w tym miejscu teraz być. Ja w nim byłem, więc wiem, jak to jest i wiem, że od czasu do czasu można tam usłyszeć ten taki bardzo miękki, miły szept, który stara się podsunąć wam to najprostsze rozwiązanie. Niestety ono nim nie jest, więc jeżeli mogę, to bardzo was proszę, jeżeli w takim miejscu jesteście, nie róbcie nic, co skrzywdziłoby tak was, jak i waszych bliskich, ludzi, którzy was kochają. Na pewno tacy są. Jeżeli twierdzicie, że ich nie ma, to tylko udowadniacie mi, że mam rację, że faktycznie kilka osób w takim miejscu jeszcze jest. Przeciwwagą dla tej kurwa jaskini, w której trzyma was uzależnienie, jest ten kanał. Tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy mówić tu o tym, jak ja się znalazłem na terapii odwykowej, co tam z tobą robią i co ty robisz ze sobą, kiedy faktycznie potraktujesz to poważnie, co się z tobą dzieje, jak to przebiega, czym jest ta wielka kurwa przemiana, o której wszyscy mówią, a nikt jej jeszcze chyba nie widział. I Jak czujesz się po przebrnięciu przez te wszystkie sesje, przez wszystkie jakby ściany, które musisz rozpierdolić, jeżeli chcesz dotrzeć do siebie. Będę również mówił o właśnie bardzo indywidualnym swoim podejściu do terapii odwykowej. Będę mówił, dlaczego bardzo zawiodłem się na spotkaniach, które notabene były integralną częścią mojej terapii. Dlaczego zawiodłem się bardzo na całym koncepcie terapii odwykowej rozumianej w znaczeniu takim klasycznym. Dlaczego uważam, że ludzie robią sobie krzywdę mimo tego, że żyją w trzeźwości, nie wracają do nałogu i dlaczego wrócić do nałogu jako zdanie nie ma kompletnie sensu. Dlaczego według mnie nie ma czegoś takiego jak progres czy postęp w terapii. Dlaczego czasem terapeuci skłaniają cię do tego, żebyś wziął coś na wiarę, kiedy czujesz, że nie powinieneś czy nie powinnaś, i dlaczego czasem masz, a czasem nie masz racji w takim wypadku. Będziemy mówić naprawdę o wielu rzeczach. Podzielę się z wami różnymi metodami, które ja stosowałem podczas terapii. Teraz niektóre z nich zabrałem ze sobą do domu. Myślę, że najbardziej wartościową, najsilniejszą i taką, która, no, szczerze mogę powiedzieć, pomogła mi bardzo w zmaganiach ze zrozumieniem samego siebie, jest medytacja. I oczywiście, jeżeli ktoś tego nie robi, czy się tym nie interesuje, to ja sobie zdaję sprawę, że brzmię jak jakiś nawiedzony szaman. Ale o tym również sobie powiemy i może zmienicie zdanie na temat medytacji, jeżeli nie, to nie. Pozdrawiam wszystkich. Jeszcze raz proszę osoby, które czują, że posiadają potrzebę, żeby ktoś ich wysłuchał, żeby Osoby, które teraz rozumieją, o czym ja mówię, a mówię o tym, co dzieje się z wami w nocy. I są to rzeczy, o których nie rozmawia się, kurwa, z kumplami, z rodzicami, z partnerem. Jeżeli dzieją się z wami rzeczy nad ranem, o których nie rozmawia się ze znajomymi, to proszę was, żebyście po pierwsze sięgnęli po pomoc, bo ja nie jestem terapeutą, nie uratuję tutaj nikogo, to nie jest mój cel. Ale zgłoście się gdzieś po prostu, nawet na pogotowie i powiedzcie, co dzieje się w waszych głowach i obiecuję wam, że ktoś was wysłucha. Problem jest no, najczęściej taki, że wszyscy boimy się tego, że mimo tego, że ktoś nas wysłucha, to za chuj nas nie zrozumie. Dlatego, że to naprawdę ciemne miejsce i ciężko to wytłumaczyć. Natomiast ludzie, których spotkacie na swojej drodze, jeżeli już podejmiecie ten pierwszy krok, są profesjonalistami, więc nie bójcie się, po prostu to zróbcie. Mi proponowano, żebym został w klinice jako już terapeuta. Odmówiłem, dlatego że nie czuję się jeszcze gotowy. <laughs> Dlatego, że no kurwa, 5 miesięcy trochę mało, szczególnie jako pacjent. Natomiast moje wykształcenie pozwala mi na to. Są transferable skills. Myślę jeszcze o tym. Może się zdecyduję, zobaczymy. Na pewno, jeżeli już podejmę tę decyzję, będę potrzebował no, edukacji w tej akurat materii, bo no, mówimy tu o ludzkim życiu, więc kurwa, mimo tego, że się uśmiecham, nie ma żartów, nie ma się z czego śmiać. Ja się uśmiecham, bo jestem szczęśliwy. I to szczęście będziemy sobie wspólnie odkrywać, jeżeli ktokolwiek z was będzie miał na to ochotę. Ja ten kanał również traktuję jako zapis mojego nowego życia. Robię to również dla siebie. Jeszcze nie jestem w stanie opisać szczegółowo, na czym to szczęście polega, skąd ono wypływa i Jaka jest dokładnie jego natura, dlatego że jest to bardzo świeże, bardzo młode i małe. Ja to bardzo teraz chronię. Poczekam, aż wyrośnie, to może sam dowiem się o tym trochę więcej. No i jeżeli tak, to na pewno się tym z wami podzielę. Zawsze możecie do mnie napisać. Będę się starał odpowiadać na każdą wiadomość. Mail, jeżeli już go tam na dół dałem, to jest. To ja nigdy nie prowadziłem kanału na YouTubie, także nie wiem w ogóle, na czym to kurwa polega. Muszę się tego wszystkiego nauczyć. Na pewno będę to w jakiś sposób rozwijał graficznie. Jeżeli chodzi o dostępność informacji, będę starał się wesprzeć tutaj jakimiś linkami do stron czy organizacji, które pomagają w problemach z uzależnieniem. No i tak, spełniając prośbę moich terapeutów, staję się głosem ludzi podobnych do mnie. No i mam nadzieję, że komuś pomogę. Jeżeli nie, to jestem pewien, że nie zaszkodzę. Kanał NieMaMowy. Ja jestem Laik Ajkwan i pozdrawiam serdecznie. Czekajcie na nowe filmy, które będę starał wrzucać się no, cyklicznie.